Hej! Chciałam Wam dzisiaj pokazać zakupy, które zrobiłam w Świecie Pasji u Kamili Pietroń. I są to wykrojniczki. Wykrojniki z Craft and You Design. Tutaj mamy takie literki, alfabet i ten alfabet bardzo mi się spodobał, bo ma fajną wielkość, a poza tym są tutaj polskie znaki, co rzadko kiedy się zdarza u innych producentów. Tutaj mamy wykrojnik kwiatowy, to jest niby wykrojnik wiśni, ale ja mam zamiar zrobić z niego poinsencję. Zobaczymy, czy mi się udadzą do prac typowo takich świątecznych. No i tu jeszcze ten wykrojnik, na który też długo polowałam, czyli rameczkę na zdjęcia 10 na 15. Rzadko kiedy można spotkać, bo wszystkie są zwykle mniejsze, a tutaj właśnie ta 10 na 15 mi się spodobała i właśnie czekałam na, aż będę sobie mogła kupić ten wykrojnik, bo ja jak robię albumy, to zwykle właśnie w takim formacie mam zdjęcia. Poza tym kupiłam sobie jeszcze trzy kolekcje papierów i tu mamy taką jedną dziecięcą, Dream Baby, czyli dziecko z marzeń od Paper Heaven. Tutaj mamy też ta sama firma Złota Dama. Tu mam zamiar zrobić album z tej kolekcji taki na rocznicę ślubu 50. moich teściów ze złotymi elementami. Zobaczymy, czy się uda. I tutaj mamy gratisiki, widzę mnóstwo paseczków. O, bardzo ładne. Super, bardzo dziękuję. Na pewno się przydadzą. I tu jeszcze mamy kwiatuszki. To jest z piątek 13. Tu mamy jakieś takie dodatki. I o, jakie ładne mapa świata. O, a tutaj mamy paseczki. To sobie zamówiłam już ten pasek z elementami takich dzikich zwierzątek. Bardzo ładny. Tutaj jeszcze jest do tej kolekcji dziecięcej są dodatki. I kolekcję sobie zamówiłam jeszcze taką zimową. Tu są dodatki, a tu jest cała ta Cozy Winter z piątek 13. Nie miałam jeszcze. To jest już stara kolekcja. Starsza, ona już nie wiem kiedy była wydana, ale na pewno już jest w obiegu chwilę. Ale zamierzam właśnie sobie zrobić z niej jakiś album, bo jest przepiękna. Także wszystkimi efektami się pochwalę, ale najbardziej interesują mnie te wykrojniki. Czy da się z nich zrobić właśnie kwiaty poinsencji. Jak zrobię, to Wam pokażę.